Dom Zdrojowy w Dusznikach. No, co pani tu chciałaby, czym chciałaby się pani podzielić?
Proszę pana, żywo wzmacnia, leczy. Proszę pana, naturalny olej żywokostowy, czyli żywokost lekarski, w medycynie od wieków przy problemach z tkanką kostną. Na przykład, jeżeli ma pan jakieś bóle kręgosłupa, kolan, to proszę sobie smarować i wtedy pan się po prostu wyleczy. Jest to 100% naturalny produkt. I jakoś nabrałam do niego zaufania i będę go stosować.
A ile pani ma prowizji?
Prowizji mam, proszę pana, 100 minus 80.
<laughs> Ale bardzo mi się podoba taki klimacik, wiesz?
Tak?
<laughs> Bardzo mi się podoba taki.
Tak? Poza gór i rzek wyszliśmy na brzeg, czy stąd niedaleko już do grających wież malowanych wzgórz. Wczoraj łach, mundur dziś, ściśnij pas, pora iść. Hej, marsz, pierwszy korpus na poza gór i rzek, na zachód marsz.
Na zachód, marsz, marsz, marsz.
Własny świat ekonomicznej, współpracy ekonomicznej państw socjalistycznych kontra zachodowi. I to wszystko się tu odbyło. Ta przełomowa konferencja z 1948 roku w Szklarskiej Porębie.
Ale czy dobrze rozumiem, że to było związane z wojną w Jugosławii w jakim sensie?
Jugosławia w tym czasie się odcinała od Stalina.
A, no tak.
I trzeba się było, żeby inni nie poszli jego ślady, a u nas był Gomułka, który też kroczył Polską do socjalizmu.
Mhm. Mhm.
I chodziło o to, żeby przerwać. I tu koniec epoki Gomułki.
Mhm.
Gomułka został aresztowany
Mhm.
i odsunięty od władzy.
Wróci nagłe i przybliża niezabawnie Nic nie wiedzący, a zdradzony pies
No tak. O, taka pioseneczka tutaj mi się podoba. To jest muzyka w kurorcie.
Chcę jej przeszkadzać.
No to idź i daj to już, jak chcesz, no to idź.
No idę. Tak dyskretnie.
Tak dyskretnie.
Dyskretnie, dyskretnie. A tam gdzieś w tle hucek, wodospadzik mały. Również
Tamten kościół mnie interesuje.
wzbogaca mnie również.